Siemanko, siemanko. Dzisiaj będę usuwał farbę z tej blachy, ale zanim Wam powiem o tej blaszce, gdzie ona jest zamontowana normalnie, to jeszcze parę słów o tym, co tutaj widzicie. Jeszcze nie do końca zrobiłem porządek ze śrubami, ale myślę, że w następnym odcinku pokażę Wam, jak ja zrobiłem porządek na regale na nowych półkach z pojemnikami. Parę odcinków nakręcałem właśnie, jeśli chodzi o porządek w warsztacie i segregację. A ta blacha to jest po prostu półka do szafy rakowej. Szafę rakową dostałem jakiś czas temu, już ponad 2 lata chyba temu. Ona służyła w garażu do przechowywania różnych rzeczy. No, szafka jak szafka, drzwi przeszklone, fajna konstrukcja. No ale że to była nie nowa szafa, to teraz zauważyłem, że dobrze by było ją odnowić i pomalować. Przynajmniej zabezpieczyć jakimś cynkiem albo lakierem. Ale zanim to zrobię, to trzeba usunąć starą farbę. I tak pamiętam chyba Bastek Recykling. Ewentualnie ktoś próbował różne środki do usuwania. Tu jest żel do usuwania starych powłok Ekspres. Różne powierzchnie, drewno, metal, kamień. Też jest taki opis, że graffiti. Środek ogólnie wszędzie dostępny w marketach. Też pytałem pani, która była na tym dziale, czy to jest dobry środek, czy poleca. Mówi jak najbardziej. Ja go muszę trochę wymieszać i zgodnie z instrukcją to jest 2-3 mm trzeba pomalować pędzlem. Tu znalazłem jakiś pędzel i spróbuję jedną półkę wyczyścić po prostu. No trzeba, wiadomo, każdy środek zamieszać wcześniej. Papier podłożyłem pod spodem. Pomaluję, wystawię pół godziny, zobaczę, jaki będzie efekt. Czy to zejdzie, czy nie. A jeśli by nie zeszło, no to maszyna, papier ścierny i tak sobie poradzę z tym.
Z tymi półkami, bo są trzy półki w szafie rakowej. W ogóle cała boczna ściana też jest, widzę, łapie rdza. Więc wezmę, pomaluję, odświeżę, bo ta szafa rakowa będzie przygotowana pod bank energii, który kupiłem, testuję i też będą filmy na ten temat, ale to już na innym kanale. <clears throat> Jeszcze tylko gdzieś jakiś pusty pojemniczek. Ten chyba będzie odpowiedni. To jest taki w formie żelu, widzę. Kolega, który testował, już nie pamiętam, czy to Bastek, czy to inny kolega, który testował właśnie ten żel, to stwierdził, że no to jest dobry środek. No jeżeli jest dobry środek, znaczy najlepszy z tego, co pokazywał, więc i ja go spróbuję. Dosyć dużo tu widzę idzie tego środka, ale ja pomaluję i poczekam po prostu. Z jednej strony, z drugiej, a tak jak mówię, jeżeli to nie zejdzie, to papier ścierny, szlifierka oscylacyjna i to na pewno da radę. Bo chcę to doprowadzić do porządku. Jak już coś robić, to pomalować, wyczyścić i po prostu, żeby służyło. No troszeczkę za mało tego środka kupiłem. Nie wiedziałem, że to jest właśnie w formie żelu i w formie... I tak to się nakłada. Dopiero w późniejszym czasie przeczytałem, ale widać, już to bąbluje. Już jest dobry środek. Widzę, jest super. Widzę, jest super. No i później jeszcze trzeba to chyba jakoś zabezpieczyć wcześniej. Czy od razu spray? No nie wiem. Ale już to widać schodzi. Dobrze tu jest mieć jakiś, a może tutaj wezmę nożyk od noża tapicerskiego. Trochę jest taki dziwny zapach tego wszystkiego, ale nic nie piszę o masce, żeby tutaj zakładać. No w każdym razie chemia to jest zawsze chemia.
Jeszcze tak raz pomaluję. Poczekam, ale widać, że już schodzi, że już się łuszczy. Już się łuszczy nawet pod pędzlem. No to jest dobry środek. Widzę, że naprawdę mogę Wam polecić. Tak on się tutaj nazywa. Taka tu jest 3V3. Nie reklamuję żadnych zazwyczaj środków, ale ten wydaje mi się dobry. Jeszcze pomaluję z drugiej strony. Postawię go w pionie. Poczekam pół godziny. Usunę ten papier, później ewentualnie drugi założę papier. Niech to się przeżera. Jak się przeżre do końca, to na pewno będzie łatwiej ściągać tą farbę. A jak nie, to operację trzeba powtórzyć. Dobra, ja to wyniosę. Usunę papier. Zamknę tą całą chemię i zabiorę się za te śrubki, podkładki. Dalej segregacja. Ewentualnie później Wam pokażę, jak z tego farba schodzi. Pierwszą warstwę ściągnąłem farby. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. I ponownym przesmarowaniu odczekałem z 20 minut. Dobrze to schodzi. No niestety tutaj, gdzie jest rdza, no to trzeba papierem ściernym tak czy tak. No ale zobaczcie, to praktycznie płatami odchodzi. Może niezbyt grubą ilość nałożyłem tego środka, ale tak jak tutaj w tym przypadku. O, zobaczcie. Schodzi to płatami. No i jednak pomaga dużo.
Przy ściąganiu powłok lakierniczych, bo tak jak tam w instrukcji jest napisane, to i do graffiti, i do ścian, i do metalu, kamienia, drewna. Także na różne powierzchnie. Środek tak naprawdę taki chemiczny ma zapach, że lepiej to na otwartym, w otwartym, tak na zewnątrz najlepiej, tak, bo to śmierdzi taką chemią. No ale zobaczcie, tak jak tu, to w tym przypadku. Tak naprawdę nie ma szans, żeby to usunąć dobrze papierem ściernym w takich narożnikach. Znaczy usunąć można zawsze, ale jest bardzo pracochłonne. A mam takie trzy półki, dwa boki. Także na pewno ten środek nie pomoże w czyszczeniu tej szafy rakowej. Później pomaluję i wiadomo, trzeba będzie tą szafę uzbroić. Ale to już w następnych filmach i na innym kanale na pewno Wam pokażę, jak to jest zrobione. Tutaj są tylko takie sprawy mechaniczne, gdzie pewne środki pomagają właśnie tą powierzchnię zerwać. O, tak to wygląda. Zobaczcie tu z przodu już. Także tu papier ścierny i to już będzie niewiele pracy. Dobra, pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.